Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie. Jest to dzisiaj już taki wyjątkowy vlogmas, no bo w sumie jakby według numeracji 25, no ale dzisiaj jest 24 grudnia. Ja, jak już teraz możecie się domyślać po otoczeniu, jestem już u moich rodziców. Zdążyłam się już nawet, słuchajcie, przebrać. Jednak ogólnie postawiłam na tą sukienkę, którą kupiłam właśnie ostatnio na wyjeździe do Poznania. To jest ta niebieska, taka wiązana tutaj. Mega mi się podoba, naprawdę jestem z niej totalnie zadowolona. Także już się przebrałam, zdążyłam się już uczesać. Ja sobie tylko tak spinam włosy delikatnie, nic więcej nie będę już robić. I właściwie za chwilę będzie się zbierała już cała moja rodzina, no na Wigilię po prostu. My Wigilię zaczynamy o 16:30, w tej chwili jest 10 po, także jeszcze chwila, wiecie, już wszystko przygotowane, ja już się nie mogę doczekać, uwielbiam ten świąteczny czas, także od razu z miejsca oczywiście składam Wam jak najlepsze życzenia. Mam nadzieję, że Wy wspaniale spędziliście swoje Wigilię w gronie swoich najbliższych, ukochanych osób. Mam nadzieję też oczywiście, że cieszyliście się z prezentów, bo jak to oglądacie, na pewno już je otworzyliście. Także mam nadzieję, że mieliście bardzo udany wieczór i życzę Wam oczywiście jeszcze w jak najlepszej atmosferze kolejnych dni świątecznych. Także trzymajcie się, kochani, mocno, a ja teraz pokażę Wam, jak wszystko jest przygotowane tuż chwilkę właściwie przed Wigilią.
Zobaczcie, choinka już się pięknie błyszczy, bo już się zrobiło, no wiadomo, ciemno jest za oknem, praktycznie nic nie widać. Tutaj mamy tylko dwóch takich Mikołajów, gwiazdorów, nazywajcie ich jak chcecie, serio. Lejsol oczywiście już przyszedł zainteresowany, bo tu już czekają. Lejsol, zostaw Mikołaja. <laughs> Tu już czekają, zobaczcie, prezenciki. Co niektóre mogę Wam zdradzić, zobaczcie, kto tu czeka. Tak, Lejsol, dostaniesz prezent później, no, dobra. Zobaczcie, tu są kolejne cudeńka. Tu oczywiście jest jeszcze Likuś, tak, Likuś też czeka na prezent. Wszyscy czekają, zobaczcie, czad! Tutaj jest jeszcze oczywiście Misia, Misia też już jest gotowa, zobaczcie, jak Misia w ogóle ładnie wygląda, mi się tak podoba.
Kolorowo dzisiaj.
No, Misia dzisiaj zdecydowanie na różowo, ja bardziej w wersji niebieskiej, także podzieliłyśmy się kolorami.
No to takie świąteczne, nie?
No, takie świąteczne.
Mimo wszystko.
Zaraz Wam jeszcze pokażę, bo Misia ma super opaskę ogólnie, po prostu przepiękną. I właściwie zaraz się już będziemy zbierać, bo niewiele czasu zostało. Naprawdę, mamy już w sumie wszystko przygotowane, talerze są i w ogóle, ale no prezenty sprawdziłam, jeszcze są.
<laughs> Najważniejsze, nie?
<laughs> Sprawdziłam, jeszcze są prezenty, więc jest okej. Także zaraz się zbieramy na dół, no i zaczynamy świętowanie. Zobaczcie, to jest ta opaska, o której mówiłam, przepiękna. O, i Misia jest dzisiaj cała w różu, w takiej różowej sukieneczce, buciki, jeszcze w ogóle do tańca. Wow! Uwaga! Zapraszamy! O, jacy piękni dziewczyny! Jakie piękne! Świąteczne ubranka! O rany! Wy macie spódniczki, tak? <laughs>
Po kolei.
A ty modlij się teraz, gwiazdo.
Saba! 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 Nie.
Lejsi nie wolno, ty nie. Saba!
Nie, dla Saby.
No, prezent dla ciebie.
Dla Saby. Nie, ty już masz.
Lejsi zostaw.
No jest twoje, masz.
Sabcia.
Dla Saby.
Saba dostała prezent, dobra.
Teraz dla Likiego.
Dla Likiego.
Likuś, twoje też tu.
Liki, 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 dobra.
Liki, chodź.
I dla Lacey.
I
Brawo.
Nagroda dla Lacey.
Lejsol, twój prezent.
Nie.
Wow, zobacz, co dostałaś.
Piłka. Złapie on. No.
Piłeczka.
I dla każdego psa
A tu? Niespodzianki!
moc nagród. Saba. Saba.
Daj Lejsol. Lejsol zjadł. A to są takie świąteczne?
No. No.
Dobra. Wow.
Całe dla was psy.
Ale wiesz co, poczekaj, nie.
Po trochu. Wow. Ale jeszcze zostały, uwaga. Hej psiaki, patrzcie, co to? Saba, co to? Lacey, szukaj. Szukaj nagroda. Co to jest? Co to jest? Dla każdego po jednym, tak? Trzymaj, Lejsol, twoje, masz liki. Sabcia, no. Jakie prezenty świąteczne.
No, ciągnij.
Wiesz co, my tak zawsze naszym psom kładliśmy parówkę i często było tak, że jeszcze przed Wigilią jeden czy drugi już porywał ten papier i już nie uciekał.
Wszyscy po parówce. Pycha?
Odłóż, zostaw to. Z powrotem podchodzi.
Witam się już z Wami po Wigilii. Właściwie już większość gości, właściwie wszyscy goście wyszli, zostaliśmy tylko my. I teraz wiecie, tak naprawdę mamy dopiero chwilę, żeby luknąć na prezenty. Ja moich prezentów nie będę otwierać. Zrobię z tego oczywiście osobny odcinek. Będziecie mogli zobaczyć, co dostałam pod choinkę. Co ty, Michał, tam marudzisz?
Ja będę otwierał.
Że ty będziesz otwierał prezenty?
Tak, ja będę otwierał.
Dobra, no to słuchajcie, dawajcie łapki w górę, to Michał też wam pokaże swoje prezenty. Ale tymczasem dzisiaj mamy innego gościa, który wam pokaże, co dostał pod choinkę, a jest to tam, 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 moja siostra, czyli Misia. Dobra, to poczekaj, Misia, sekunda.
Mam pomocników tutaj takich futrzastych.
Futrzastych, dawaj, dobra, Misia trochę prezentów uzbierała.
Nie wiem, od czego zacząć.
Misia, byłaś grzeczna w tym roku po prostu, nie?
Tak, tak, bardzo z tego na to wygląda.
<laughs>
Jeden jest taki czubaty, to od niego zacznę.
Ulala, to dawaj. O, tu jakie pudełeczko.
Tak,
To nie wiem, jaki gwiazdor przyniósł.
muszę delikatnie otwierać.
I co to?
Jest bransoletka, jaka ładna.
O rany. Ale czadowa.
Ze Swarowskiego. Wow.
Uhuhu, ze Swarowskiego.
I nie, po prostu nie mogę, nie? Aż mi tutaj śliczna
Ale ładniutka jest. No, dawaj, co masz następne?
koperta.
Koperty to nie musisz otwierać.
To nie będę.
<laughs>
Mam tutaj słodkości. Mam ptasie mleczko, cukiereczki.
Pełno cukierasów.
Ojej, mam też zestaw do samochodu, bo ostatnio nie miałam czym wycierać, ani nic. Musiałam dzwonić po ratunek, także teraz już jestem zabezpieczona.
Misia, prawdziwy mistrz kierownicy.
<laughs> Trafione.
Jej!
Dobra, to przechodzę, tutaj widzę, mam jakieś kolejne. Tutaj też koperciki, słodkości. O, mam nawet taką ozdóbkę.
Co ty masz? To jest choinka!
Taka świeczka.
A myślałam, że to jadalne jest.
Ale ty byś wszystko zjadła.
No ja bym zjadła, wygląda smakowicie.
Ale piękne!
To jest świeca, jeszcze jest podpisane.
A?
Tak, to jest świeczka, jest śliczna.
Ulala! Co ci jeszcze zostało?
Już tak. Tutaj też mam słodkości z mandarynkami i innymi papierami. Tak ładnie nazwę.
A?
Tylko wartościowymi, tak, żeby nie było, że to są papiery jakieś takie, wiecie.
I teraz uwaga. Aha, dobrze.
Wiem,
Teraz misia chwila prawdy.
A ja się boję, że teraz ten papier podrę. To jest tak ładnie zapakowane.
No drzyj, trudno. Drzyj go.
ja sam pakowałem.
Dawaj, co jest w środku? Zobaczycie misi reakcję.
Pokaż, kotku, co masz w środku.
No.
Jest pudełko jakieś twarde.
<laughs> Ładnie zapakowane.
No już porwałam akurat, to ładnie zapakowane.
Tom, tom, tom. No. Dawaj. I nie wiem, co pierwsze wylosowałaś ogólnie, ale zobaczymy.
Coś ładnego.
Coś ładnego, to możesz mieć rację akurat. No dawaj, misia, słabo to drzesz, weź to wywal już.
Podrę cały ten papier. No już teraz tak.
Patrz, jak ładnie zapakowałem.
Ej, no, trochę zaszaleliście.
Dawaj, dawaj.
Z tej strony. Wow. A to są kolczyki są.
O, jednak pierwsze... Wow, czyli surprise!
Ale...
Tego misia się nie spodziewała.
Wow, ale naprawdę nie trzeba było aż...
Ale misia, my już mówiliśmy, że wiesz, to jest jeszcze dodatek do twoich urodzin, bo wszystko było zamknięte, więc obiecaliśmy, że będzie, więc masz jakby trochę większy prezent.
Piękne. Ale jest piękne.
No. Jak ci się podoba, to najważniejsze.
Saba, zobacz, co ja dostałam.
Będzie tak fajnie pasować, bo tu masz bransoletkę, tą w sumie, którą chciałaś, tą co sobie wybrałaś.
Piękne. No.
I jeszcze masz takie wiszące kolczyki, więc masz taki piękny zestaw.
Jest śliczne. Dziękuję bardzo. Jestem pod wrażeniem.
Cieszymy się, że ci się podoba. Okej, okej. Co będziesz miała?
Coś czarnego mam.
Dawaj, ja sobie też już usiądę. No. Coś czarnego?
A, nie mogę się, no.
O, to będzie dobre.
Przepraszam, ten papier. I paletka.
Ale zobacz jaka! <laughs> Będziemy jak bliźniaczki.
No. Nude.
Ale to są też te właśnie złote, takie jak ty chciałaś, że mówiłaś, że chcesz z takimi złotymi, srebrnymi.
Wow. O, ale fajnie. No, z różami, ale super, dziękuję.
No.
Jeszcze się błyszczą.
Powiedzcie, że się znam.
No, Michał to ma gust, nie?
Znasz się. Jak nikt inny.
Wybrał.
Jakbym miał malować, to też bym sobie taki właśnie pomalował.
Ale wiesz co?
Proszę, a jeszcze mam jedno.
Wybrałeś, patrz, trafiłeś w gust dwóch sióstr, nie? O, powiem ci bingo.
Wow.
<laughs> I uwaga, następny, to już ostatni?
Chyba tak.
Chyba tak, w sumie i tak już misia trzy otwierałaś, dawaj.
Ale i tak dużo jestem.
I następny prezencik. Co to będzie? Dawaj, drzyj to!
Powiedz kotku, co masz w środku.
Drzyj to!
Gdzie wy tego kupiliście?
No drzyj!
Nie, ale weźcie to aż kupię.
Tam, tara, tam!
Wow. Ej, ale wy naprawdę
Niespodzianka! Misia, już mówiliśmy, jeden masz do urodzin. Wybierz sobie, który. I tam, tara, tam! Kolejna wymarzona bransoletka.
Mam nadzieję, że...
śliczna. No.
No.
Dziękuję, naprawdę wam dziękuję, ale...
Stwierdziliśmy, że fajny będzie komplet. No. Cieszymy się, że Ci się podoba.
Chodź, Michał, ciebie też uściskam.
Michała też.
Dziękuję.
No, będziesz miała, wiesz, do wyboru, do koloru.
Jen, dziękuję.